Witamy w raporcie specjalnym festiwalowego studia krasnoludkowego. Krasnal Tadek?
I krasnalka Beatka. Dzisiaj powiemy Wam o wyjątkowej atrakcji Wrocławskiego Festiwalu Krasnoludków Online. Czas na Krasnalowy Challenge!
O, ojej, a co to znaczy? Co to za challenge?
Tadziu, challenge to takie wyzwanie. Na przykład, ym, no, rzuć mi jakieś wyzwanie.
No? A, hmm, no to... Yy, o! Wymień trzy krasnale z wrocławskiego rynku.
Fu, przecież to bardzo proste.
No? No proszę, bo nie wymienisz.
Ta, ja nie wymienię. Puh, no ten, ym, życzliwek, e, no, bankuś i ten, no, ten taki, no,
Mhm. Aha. Mhm. No. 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 <laughs>
Syzyfki!
No to już chyba Świdnicka. No ale dobrze, niech ci będzie.
No.
I to będą takie wyzwania?
No coś ty, to będą wyzwania kreatywne, przeróżne, rysunkowe, muzyczne, kulinarne.
Wow! Ale super! I są nagrody?
No pewnie, że są. Autorzy najlepszych odpowiedzi w każdym wyzwaniu dostaną zestawy krasnalowych gadżetów plus niespodzianki od naszych gości.
Jakich gości?
Każdy challenge zaprezentuje nam gość specjalny, związany z Wrocławiem, festiwalem lub po prostu miłośnik krasnali.
Wow! A znam ich?
No, myślę, że na pewno kojarzysz niektórych z telewizji czy z internetu.
I, I mam tu napisane, że to wszystko we wtorki i czwartki.
Tak jest! Startujemy już jutro, dwudziestego czwartego września.
Obserwujcie nasz fanpage cały dzień. Rano pojawi się regulamin zabawy, które koniecznie powinniście przeczytać.
A już o siedemnastej nasz pierwszy gość i pierwszy krasnalowy challenge!
<laughs> Zapraszamy do wspólnej zabawy!
Zapraszamy!